Tajemnica Ziemi Świętej. Jerozolima.
Jesteśmy w Ziemi Świętej, w Bazylice Zmartwychwstania Pańskiego. Księże biskupie, wiele osób chciałoby przyjechać tutaj. Wiele osób chciałoby doświadczyć działania mocy Bożej, szczególnie poprzez taki widzialny czy dotykalny znak obecności w tej świątyni. Co ksiądz biskup powiedziałby tym osobom, które nie mają możliwości tutaj przyjechać, ale chciałyby za pośrednictwem mediów, za pośrednictwem naszych relacji spotkać się z Ziemią Świętą jako piątą Ewangelią?
Trudno się dziwić, że tak wiele osób pragnie przybyć właśnie tutaj, bo przecież Bazylika Zmartwychwstania swoimi rozległymi murami obejmuje i miejsce ukrzyżowania, Golgotę, i zdjęcie z krzyża, i złożenie do grobu, i zmartwychwstanie. Obejmuje najważniejsze tajemnice naszej wiary. To zrozumiałe więc, że serce ciągnie chrześcijanina na pielgrzymkę, że ciągnie właśnie tutaj. Niektórym jest to dane, jeśli w grupie pielgrzymkowej, modlitewnej dotrą aż tutaj do Jerozolimy, ale musimy pamiętać, że duchowo możemy otrzymać dokładnie tę samą moc w każdą niedzielę w naszej świątyni parafialnej, w każdą niedzielę podczas mszy świętej, gdzie przecież też docieramy do miejsca, w którym Pan Jezus oddaje za nas swoje życie. To jest ciało moje, które za was będzie wydane. Docieramy też do Golgoty, to jest kielich nowego przymierza, krwi, która za was będzie wylana. W każdej mszy świętej docieramy na miejsce zmartwychwstania. Jezus żyje. Przecież nie spotykamy w niedzielę Jezusa umarłego, tylko Jezusa żywego, który zwyciężył śmierć. Chrystus umarł, Chrystus zmartwychwstał, Chrystus powróci.
Na pewno pielgrzymowanie wzmacnia dodatkowymi znakami naszą wiarę, dlatego staramy się dzielić podczas pielgrzymowania tym wszystkim, co zostało nam dane. Ale wiara ostatecznie opiera się na Bożej obietnicy, na Bożym Słowie, opiera się na świadectwie apostołów i na tym, że w Kościele to świadectwo jest dziedziczone z pokolenia na pokolenie w mocy Ducha Świętego, w mocy Słowa, które jest żywe i trwa, nie jest słowem martwym, tylko słowem ożywiającym. W każdą niedzielę we mszy świętej mówimy o to Słowo Pańskie. Pan przemówił. Przemówił nie tylko 2000 lat temu, ale przemówił to tu i teraz na naszych oczach. Przemówił, kiedy słuchaliśmy Ewangelii. To doświadczenie jest więc nam dostępne.
Wiemy o tym, że tajemnicą życia chrześcijańskiego jest męka, śmierć i zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa. Wyśpiewujemy to w liturgii. Oto wielka tajemnica wiary. Tajemnicą wiary jest właśnie misterium paschalne Jezusa Chrystusa. Ksiądz biskup nie jest pierwszy raz w Ziemi Świętej. Ksiądz biskup miał możliwość, miał tę łaskę przeżywać historię swojego życia też w kontekście różnych pielgrzymek do Ziemi Świętej. Czy mógłby ksiądz biskup dać nam takie krótkie świadectwo, jak wobec życia i historii księdza biskupa ta Ziemia Święta, ziemia działalności, oddziaływania Jezusa Chrystusa działa na księdza biskupa?
W chwili, kiedy padło to pytanie, siedzimy sobie w Bazylice Zmartwychwstania Pańskiego, siedzimy w kaplicy ormiańskiej. Kaplica, która jest troszkę na uboczu, troszkę schowana przed oczami większości pielgrzymów, ale właśnie teraz widzę prosto przed sobą modlącą się osobę. To jakaś rodzina w pięknych, bogatych, zdobnych afrykańskich strojach. Widzę wierzącą panią, która wyciągnęła właśnie teraz swoją rękę w stronę ormiańskiego ołtarza i nawet w modlitewnym geście tą ręką poruszała. To jest doświadczenie Ziemi Świętej. To jest doświadczenie, w której miejsca uświęcone obecnością Pana Jezusa, 12 apostołów, zmartwychwstaniem Chrystusa, zesłaniem Ducha Świętego, miejsce, które łączy się z wiarą tu i teraz, i to z wiarą ludzi z całego świata. To jest doświadczenie, które czeka każdego pielgrzyma, niezależnie od tego, ile razy do Ziemi Świętej by przybył. Kiedy padło pytanie o wspomnienia czy doświadczenia, nagle Pan Bóg pokazał mi, że chodzi nie tylko o wspomnienia sprzed lat, ale chodzi o coś, co możemy zobaczyć tu i teraz.
Księże biskupie, na koniec naszej rozmowy chciałbym poprosić o takie krótkie przesłanie do tych osób, które mają możliwość korzystać z tych materiałów, które jest nam dane nagrać w Ziemi Świętej. Ksiądz biskup wielokrotnie wskazywał na potrzebę nieustannego odwoływania się do treści związanych z tajemnicą Jezusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego, szczególnie które wybrzmiewają w tym miejscu, gdzie to się stało. Czy mógłbym poprosić o takie właśnie przesłanie do tych osób, które wejdą w cykl katechez przygotowujących do poznania Ziemi Świętej?
Ziemia Święta nazywana jest i słusznie piątą Ewangelią, bo Słowo Boże stało się ciałem nie w jakiejś bezimiennej przestrzeni i w jakiejś otchłani czasu, ale właśnie tutaj, w pierwszym wieku naszej chrześcijańskiej ery. Tutaj, gdzie Betlejem, gdzie Jerozolima, gdzie Nazaret, gdzie rzeka Jordan. A więc dla tych wszystkich, którzy będą korzystać z tych materiałów, wielka zachęta, aby po spotkaniu z piątą Ewangelią zanurzyć się w tajemnicy Ewangelii pierwszej, drugiej, trzeciej i czwartej świętego Mateusza, Marka, Łukasza, Jana, aby zanurzyć się w tajemnicy przedłużenia Ewangelii w historii, poczynając od dziejów apostolskich, aby pamiętając, że rozdziałów w dziejach apostolskich jest 20 kilka, że jesteśmy wezwani, by pisać kolejne rozdziały. 30, 40, 150 rozdział dziejów apostolskich w naszym życiu. Jednym słowem, te materiały są zachętą do kontaktu z Pismem Świętym, zanurzenia się w sceny Pisma Świętego i naszego wejścia w tajemnicę Słowa Bożego.
Korzystając z tej zachęty i korzystając z tego, co Pan Bóg zrządził w naszym życiu, chcemy bardzo serdecznie pozdrowić wszystkich, którzy będą chcieli pociągnąć się temu słowu, które jest słowem życia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Pan Bóg niech wszystkim błogosławi. Z Panem Bogiem, szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Przeżyj podróż do miejsc, w których objawiła się tajemnica Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego. Katechezy biblijne z Ziemi Świętej.